Tak.
Tak. Let's go, fuckers.
There's the entrance.
There's the entrance! O nie, alarmen!
O, to przegraliśmy, bo to trzeba po cichu zrobić.
Ej, a teraz nie mamy technika, wiecie o tym?
Ernest, grałem z Hubertem przez ostatnie 2 tygodnie praktycznie wszystkie misje we dwóch i dawaliśmy radę. Tylko że nie na overkill.
Tylko na very hard. Ale we dwóch, no to jest jednak, się przekłada, że mniej więcej to samo.
Szukajcie tych keycardów.
Najpierw to tego gościa tam zróbcie.
Musimy go tu dociągnąć. Właź tam. WC Jail.
To, skójć.
<laughs> To!
Tego też skuj.
Nie, nie zamykaj. Nie!
A gdzie były nasze keycardy?
Wszędzie.
Dobra, mamy go coverować. Gdzie są te skrzynki z zasilaniem? Tu jest jedna. Trzeba będzie pilnować, żeby nie odcięli.
Idą.
Dobra, podzielmy się sensownie.
Ja mogę wziąć te drzwi z tyłu.
Ja mogę...
Mam keycarda.
Dobra. No to daj, chodź. Do mnie.
Gdzie mam iść?
Do mnie.
Gdzie ty jesteś tam, dobra.
To Ernest idź do Konrada, ja z Mateuszem.
Dawaj.
Buldożer!
Te tu, te tu.
Buldożer!
Czekaj, bo buldożer tam mają buldożera.
Tak. On jest do góry.
Właśnie o górze nie możemy zapominać.
Gdzie go macie? Aha, tam!
Cloaker!
Nie trafił, czy co?
Zabił go ktoś. Tu będą apteczki w razie czego.
Dobra, Hubert, lecimy.
Te zamknę. Tu.
Au.
Teraz jeszcze to, nie?
No to są jedyne już takie tu otwarte.
O, z tego technicznego mi tylko brakuje tego skilla, że mogę oddawać chaserom. Chaser, taser, bitch.
To robisz w końcu tego technika, czy nie robisz?
Tak, twój jest mastermind i technik, Ernest.
Okej, czeka nas spacerek.
Dobra, to dalej.
Chill.
Skójcie go. O. Nie, nie na dół.
Aha, nie na dół, dobra, sorry.
Dobra, osłaniajcie, ja robię kompa.
Ej, Kondi ma apteczkę. Danke.
Hubert, tam to pokazywało tylko celowniki, jak ktoś ma doczepione po prostu. Chyba.
No.
Bo ty, Mati, masz dodatki do tego LKM-u, nie? Zamontowane.
Tak.
No.
To widzę laser.
To jest... Ale ten LKM to jest HK. Jakiś tam.
A Ernest jest typowym gangsterem, nie?
Tak jest. Because maybe I'm a gangsta.
Tylko że nie mieli wtedy chyba lasers. Future gangsta. Mogę ci zepsuć komputer?
Oj! <laughs> Podszedłeś i zniszczyłeś.
<laughs> Nie. Nie da się.
Ale nie da się.
Nie da się. Ty tym kurwa shish kebabem też bijesz ten monitor i nic nie robisz.
Ej, lampa poleciała.
O!
No gdzie tam łazisz w ogóle, Grubson?
Nie tak daleko.
No. No.
A teraz robimy to w ogóle w innej kolejności, nie? Najpierw wtedy ostatnio jak graliśmy, to najpierw szukaliśmy dowodu.
Wtedy to miało nieco większy sens. Stąd ja dostałem. Dobra, wracamy. Nie, tu.
Czemu jeszcze raz ten trzeba komputer uruchomić?
Bo on tam coś wysyła co chwilę.
Wszystko. Wracamy.
Wszystko? Ja nic nie widzę.
Mateusz, nie masz ammo.
Kurwa, Konrad.
Zajebiście przewija tą taśmę. Dallas! <laughs>
Czemu ty tak mówisz przez taśmę?
Nie wiem, jaki to jest sens, chłopie. Ta postać jest po prostu z Hotline Miami, ale ja nie wiedziałem, że ona nie potrafi mówić. Tylko ma na ten, dyktafon.
To jest takie o kurwa. No to jest takie bardziej ten.
The Power, jak wy pilnujecie The Power?
No nie ma tu nikogo. Ja mojego wejścia pilnuję.
To każdy ma swoje wejście?
No przynajmniej ja sobie to obrałem.
60 sekund.
Tylko tam nie podglądaj.
Po co?
Bo on chce też trochę prywatności. On z więzienia wyszedł. Pewnie go tam w dupę ruchali. Pod prysznicem.
Nie.
Nienawidzę os. Wow. Ale paskudna morda.
Mamy jeszcze zakładników.
Co? Kuro.
Mateusz, będę cię potrzebował, chodź. Bo tarcze mi przyjdą.
Idę.
O, słyszałem tasera. Charger ready.
Buldożer.
Cofaj ma.
Gdzie? Skąd? Ty gnoju. Tracę cały magazynek przez tego wieśniaka.
Ernest, Boże.
Poświęciłeś się, żeś mną zainteresował.
Proszę cię, przecież bym go zabił.
Lecz tego chuja.
Poświęciłem się i niedługo do więzienia pójdziesz.
No i chuj. No i teraz ja będę miał, będzie Wolf Revenge.
Ej, czarny teraz.
Kolejny!
What the fuck?
Idę wam pomóc. Chociaż wy nie potrzebujecie, mam się 2 KM-y.
Tarcza.
Teraz w najgorszym miejscu.
Na dół musimy iść tak i tak.
Da, to będzie najgorsze.
Drill. Ty masz tego technika?
Nie, nie mam, ale robię, żeby było.
Ej, na dół.
Mati, uderzysz tą tarczę? Bo stoi, stoi.
Majster.
Nie daję w środku apteczek, bo pewnie gaz tam puszczą.
Tak, tak. Wydaje mi się, że możemy się nawet nieco podzielić.
Ile ty masz tych apteczek?
I ktoś może przyjść do mnie.
14.
Konrad. O, dobra, nie, ja tu chcę z Matim.
Co?
Bo wy tam będziecie mieć grubo, a w czterech się za jednym filarem nie schowamy.
Tak, Mati 14, ale to te apteczki nie działają tak jak te główne apteczki, w sensie, że ci się szary ekran zrobi.
A.
Dlatego największy sens jest używać jak ten. Jak masz jeszcze w miarę dużo życia. Keep drilling, piece of shit. Fuck shit.
Fuck shit!
Jakieś snajpery tu są?
Jest, przerwa. Idę hakować.
5, 4, 3, 2, 1. Robię to chłopcem.
O nie.
Co, też to robię. Też.
Bo ja mam mniej już ammo, ty idź atakuj, ja nie.
Ale to wyjdź stamtąd, bo dostaniesz gazem. To się samo robi.
O, kobieto, puchumarny.
O, dawaj ją.
Mam ją zabrać ze sobą?
What the fuck, ale tu ninja. Uważaj.
Jest.
Nie zabieraj jej. <laughs>
Okej. No leż, to twój szczęśliwy dzień, leżysz dalej.
Kondiash, ty dzikusie, co już kobietę bierzesz? To po robocie.
Dwie tarcze. Wow, fuck it. A ja muszę ładować. A ja nie mam amunicji. Spróbuję dożyć na tym, na Uziku.
Tak?
Spróbuję wyżyć, no. Nie, nie rzucaj. Może się później przydać.
Idź i pozbieraj z środka.
30 sekund. Chłopaki za wami.
Obrywam mocno, obrywam, mocno obrywam.
Kondi, uciekaj.
Ja rozstawiłem jeden z amunicją, ale to tam, gdzie my się wcześniej kam.
To jak się wrócimy, to sobie zbiorę.
Nie mam ammo.
Cloaker bardzo blisko.
Idę do was.
Ja już tylko z kija biję.
Shield.
Dajcie mnie.
Gdzie on jest?
Mam go.
O, amo dużo
Możemy stąd spierdalać, możemy stąd spierdalać.
Dobra, mam, możemy iść.
Wracamy.
O ja, leżę.
O fuck.
Wow.
Tu na słupy może się schować.
You need start guy.
Jezus, zdążyłem.
Ktoś go wziął? O, Wolf go wziął.
No spokojnie, nie panikuj.
Uciekamy.
Nie przeładowałem. Zapomniałem. Aha, tu mogę amunicję wziąć.
Tam jest koleś za ten. Dobra, ja go schowam.
Potrzebuję wsparcia.
Ej!
Halo.
Dajcie ktoś ammo.
Leży tam.
Nie ma już.
A już nie leży.
Nie, bo ja zabrałem całość.
Rzucę jeszcze raz.
Ja go zabiję. Zostaw mi go.
Mamy jeszcze dwa worki, więc chyba nam starczy.
Dobra, idę po amo.
Dawaj ammo. Tu jest ammo.
Ja już nie mam ammo więcej.
Idź ty teraz do moich drzwi ktoś pokryć. Mati.
Dobra.
Muszę przeładować tylko. Walker.
No. Kurwa, bez sensu.
O fuck, jaki szturm.
Dobra, ja już sobie tu dam radę, Mati. Raz.
Nad wami jest ich sporo.
No właśnie do nich strzelam.
Buldożer z lewej przyjdzie. Se przeładuje. A nie, to była tarcza. Dobra.
40 sekund.
Czemu ty mnie napierdalasz? A nie, tam się schował chyba buldożer.
O, uwaga! Idzie ten, bysior.
Ej, chłopaki, tarcza tutaj jest, pomóżcie. Dobra.
Kuźwa mać.
Idę pomóc. Macie go? Joker.
Gdzie kolejny?
10 sekund.
Gdzie kolejny? Wracaj, Hubert.
Ło!
Idzie gdzieś tu.
Nie ma.
Biorę apteczkę chyba.
Dobra.
Lecimy.
Idziemy.
O, teraz będziemy szukać dowodów.
Ja to mogę pikować.
Tylko tam będziesz musiał tak czy siak chyba wiercić.
No to i tak, tylko to można tylko drillować.
A nie, to jest ECM.
To jakaś wskazówka albo coś?
ECM? To tędy nie wejdziemy. Albo keycard tu można było włożyć.
Albo...
Nie ma tu nigdzie?
No.
Jest.
Tak?
No to weź, łóż tam.
Szukamy pudełek z napisem o jakimś klaunie.
O, tu jest clown case.
Clown case.
I do kompa.
Ja pierwszy. 30 sekund.
Nie naprawiajcie go.
Po co? To nie otwierać to drzwi.
Bo wejdą z dwóch stron. No tak to mamy jedno wejście, nie?
No tak. Jeszcze ten clown case tu jest.
Szybko.
Ja mam jedną, tu jest jeszcze druga.
Zła.
Kurde, halo.
Albo polazłeś tam.
Co jest? No ej!
No.
Broń zmieniałem.
Ej, cofajcie się, bo to stracicie niepotrzebnie.
Nie, mało.
Co, złe?
Złe.
Złe. Okej, robię.
Zbieraj ammo. Co mnie razi?
Wszedł. Przekradł się. I jeszcze mało tego nie zginął. Mamy.
Jest.
Dalej kryjcie tamte drzwi, ja idę do tyłu.
O, ja jeszcze komputer musimy iść.
Buldożer idzie z góry.
Kurwa, widzę.
To on tu zeskoczy, tu zeskoczy.
Przeładuję karabin i pomogę.
Ja już tutaj mogę rzucić do niego.
Ammo muszę zabrać. Nie ma ammo, zostawiam dwie apteczki.
Idę ammo.
I potrzebne będzie ammo.
Jest ammo.
Trochę dużo ich tu wlazło.
O kurwa, nic nie widzę.
Buldożer tu przyjdzie. Zielony.
Jest kolejny.
Idzie.
No mówię o tym. Górą wjechali.
Nie wiem, czy go zabiłem, strzelam na ślepo, bo jestem oślepiony.
Ja nic nie widzę. Następny. Idę po ammo.
Paki, buldożer.
Czarny. Czarny.
Kurwa mać.
Podnoś Matigera. Ja wezmę tarczę na siebie.
Szybko mu rozjebałem.
10 sekund.
Nie zdążę, nie zdążę! Chyba że kropnie się jedną tarczę.
Tak jest.
Kryjecie.
Jest. Ja muszę zostawić apteczkę, bo ja mam szary ekran.
To wiesz. Zdejmijcie tych z balkonu.
Nie mam czym przykladować.
Gówno widzę.
Oj, nic nie widzę.
For fuck's sake. Grubo się robi.
Jeszcze ten prąd.
Ale ich tu stoi, ja pierdolę.
Ładuję.
O ja. Ślepy jestem.
Fuck.
O.
Gdzie masz mini tą? A jest mini apteczka.
Ludzie, powoli mi się te mini apteczki kończą.
30 sekund.
Ile on to musi wszystko kurwa zrobić? Ostatni komputerek.
Ostatni komputer. To już tutaj wszystko się obraca wokół komputerka.
Teraz komputer będziemy musieli przynieść chyba.
Ja wezmę, bo szybko z nim będę chodził. A wy sobie ammo uzupełnijcie. Wolf, weź sobie następną apteczkę.
Nie rozstawiaj tutaj, tylko rozstawisz tam na końcu w razie czego, nie? Bo my tam będziemy musieli się chwilę bronić.
Tak, tak. Dobra, lecimy. Jest koniec szturmu.
Jest koniec szturmu. Dawać.
Lecimy.
No to już będziesz miał tanio.
A tu jest keycard. <laughs>
Ej, otwieraj, otwieraj!
Można otworzyć?
No!
Idziemy! Panowie, nie musimy się tu kampić się. Dalej Hoxton, come on. Ale on się kurwa streszcza. Yes!
Yeah.
Good job. Teraz zobaczmy na ten exp.
Na tą kasę.
2750.
Takiego jest w życiu nie widziałem.
Wow.
Wow.
Wow. Szkoda, że to nie był projob.
2 miliony 175.
Ja to samo.
Setny level wbiłem.
Ja. Szanuję.
Dobra, panowie, robimy femi.
Robisz?
Robisz?
<laughs> Hubert, dobry traf będzie, mówię ci.
Broń. I tłumik. No, kurde.
Matiger za to coś do swojej dostał. A nie, to KSP.
Nie, to nie.
See more side, sign of annihilation.